Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Szczególnie serdecznie witam wszystkich ateistów, bo jak wiecie, ja kiedyś też byłem ateistą. Tytuł tego odcinka brzmi Tajemnice ukryte w lodzie. O co chodzi? Otóż każdy z Was zapewne słyszał o wyspie, która nazywa się Grenlandia. Tutaj jest uwidoczniona na tej mapie. Grenlandia leży na północ od Wielkiej Brytanii, na północ od Islandii. Jest największą wyspą na świecie, która nie jest kontynentem. Grenlandia ma około 2 166 000 km2 powierzchni. Do zamieszkania nadaje się obszar około 400 tysięcy km2 położony wyłącznie na wybrzeżach tej wyspy. A co jest w środku wyspy? Otóż w środku wyspy znajduje się gruba warstwa lodu, lodowca zwanego lądolodem. Średnia grubość tej warstwy wynosi około 2135 metrów, a w najgrubszych miejscach dochodzi do 3000 metrów, czyli 3 kilometrów. Naukowcy ewolucjoniści, zwolennicy starego wieku Ziemi, twierdzą, że ten lód na Grenlandii ma minimum 2,6 miliona lat. Skąd oni wysnuwają swoje wnioski? Otóż stąd, że na Grenlandii od dawna dokonuje się wierceń w tym lodowcu. Dokonuje się ich za pomocą takich wierteł pustych w środku, można to porównać do rury, z których później wyciąga się tak zwane rdzenie lodowe. One wyglądają mniej więcej tak jak tutaj na tym zdjęciu. I jak widzicie, one nie są jednorodne, czyli mają prążki ciemne i jasne na przemian. I stąd naukowcy biorą wniosek, że te prążki odpowiadają zmianom pór roku, czyli lato, zima, lato, zima. I dokonywali prostych obliczeń matematycznych, bo to jest naprawdę bardzo proste, badając grubość tego lodu i ilość tych prążków, i wyszło im, że ten lądolód ma około 2,6 miliona lat. Ale my się przyjrzymy, czy to aby na pewno jest prawda. Żeby to stwierdzić, musimy się cofnąć do roku 1942, a więc do roku, kiedy toczyła się II wojna światowa. W tym właśnie roku, konkretnie w czerwcu, ze Stanów Zjednoczonych do Wielkiej Brytanii wyleciała eskadra samolotów o wdzięcznej nazwie Echo i w skład tej eskadry wchodziło 6 samolotów P-38 Lightning, czyli błyskawica. Tutaj jest taki samolot uwidoczniony na fotografii. Oraz dodatkowo dwa większe samoloty, mianowicie bombowce B-17. Tutaj też jest fotografia.
I całej tej eskadrze, mimo że to było lato, po prostu warunki pogodowe oraz wyczerpanie się zapasów paliwa nakazały awaryjne lądowanie. Wszystkie te samoloty po prostu lądowały awaryjnie na Grenlandii. Załogi tych samolotów zostały uratowane, no wyobraźcie sobie, za pomocą psich zaprzęgów po prostu. A te samoloty zostały na Grenlandii, no i zapomniano o nich. W końcu pod koniec XX wieku ktoś sobie o tej eskadrze, o tej wyprawie i o tych samolotach przypomniał i zaczęto tych samolotów szukać. Zaczęto ich szukać za pomocą najnowocześniejszych urządzeń i metod, jakie były dostępne pod koniec XX wieku. I wyobraźcie sobie, że znaleziono te samoloty. Nie wszystkie, ale znaleziono dwa z tych samolotów P-38 Lightning. Jeden z nich odnaleziono już w 1992 roku, a drugi w 2018 roku. Ale tutaj niespodzianka. Samoloty te znajdowały się 75 metrów pod pokrywą lodu. Przedsięwzięcie było bardzo kosztowne i dosyć skomplikowane, ale nie niemożliwe i dotarto do tych samolotów, drążąc po prostu ogromne szyby, tak jak tutaj jest na tym poglądowym obrazku. Dotarto do tych samolotów i te samoloty pod tym lodem wyglądały dokładnie tak. Jeden z nich jest tutaj uwidoczniony na tej fotografii, a drugi z nich jest uwidoczniony na następnej fotografii. I wyobraźcie sobie, że te samoloty nie tylko zostały odnalezione, ale zostały wydobyte. I co więcej, jeden z nich przywrócono do zdolności latania. On w tej chwili może latać. Jaki stąd wniosek? Otóż mamy 75 metrów lodu i 50 lat, bo dokładnie tyle minęło od czasu II wojny światowej do 1992 roku, od 1942 do 1992 roku. Mamy więc grubość lodu i mamy czas, więc mamy doskonały zegar geologiczny, który może nam powiedzieć, jak stary jest ten lądolód na Grenlandii. I z prostych matematycznych obliczeń wychodzi, że ten lądolód nie ma żadne 2,6 miliona lat, tylko ma około 1400 lat. Wnioski co do datowania, prawdziwości tych datowań i prawdziwości tych setek milionów czy milionów lat wyciągnijcie sobie sami. Namawiam do poszukiwania informacji, do otwarcia oczu, uszu i umysłów, bo te informacje są dostępne, i do otwarcia waszych serduszek po prostu na prawdę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.